Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to pięćset osiemdziesiąty szósty odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Dzisiaj pierwsza sobota roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc przyszła pora na ekspresowe podsumowanie tygodnia. Ekspresowe podsumowania tygodnia to odcinki, w których robię takie podsumowanie tego, co działo się w samym podcaście, co ciekawego działo się w biznesie i co jeszcze nas czeka w kolejnych dniach, czyli nic innego jak zapowiedzi ciekawych wydarzeń. Jak Wam się zaczął rok dwa tysiące dwudziesty drugi? U mnie dosyć mocno biznesowo. Muszę przyznać, że mimo tego, że to raptem kilka dni mamy za sobą nowego roku, to już wiele ciekawych rzeczy się wydarzyło. Na przykład powiększył się klub Pro Progressio o kolejne firmy, które zdecydowały się połączyć z nami siły. Na platformie, jaką jest Focus on Business, pojawiły się już dziesiątki nowych treści. No a ten dzień, który przypadał nam na siódmego stycznia, no to wypadł jako dodatkowy dzień wolny. No to najpierw skoczmy sobie w to dzisiejsze ekspresowe podsumowanie tygodnia i posłuchajcie, jak minął nam pierwszy tydzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zacznę jak zwykle od podcastu. W podcaście B S S bez tajemnic pojawiły się trzy nowe odcinki. pięćset osiemdziesiąty trzeci był takim pochyleniem się nad tematem, jakim jest Great Resignation. Cóż to takiego jest, kiedy zostało zdefiniowane i czy ten proces dotyczy już również rynku polskiego. Powiem Wam, że nie będę tutaj trzymał tego w tajemnicy i oczywiście, że tak, że doświadczamy już Great Resignation. Posłuchajcie sobie, skąd to wszystko się wzięło. Odcinek pięćset osiemdziesiąty czwarty to już rzecz zupełnie nowa, zainspirowana jednym ze spotkań, które miałem okazję odbyć już na początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i dotyczy czegoś takiego jak benefity w ramach programów employer brandingowych, a tym razem jest to mieszkanie. Tak, mieszkanie może stanowić jeden z takich elementów. Dlaczego, jak i skąd to się wzięło? Posłuchajcie w odcinku pięćset osiemdziesiątym czwartym. Odcinek pięćset osiemdziesiąt piąty to pierwszy raport płacowy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Tak, od razu z grubej rury na sam początek roku firma Hays przygotowała znakomity raport płacowy i to właśnie o tym raporcie jest odcinek pięćset osiemdziesiąty piąty. Podcasty mamy za sobą, no to czas, abyśmy spojrzeli sobie na to, co się działo w newsach. Cóż takiego mówił świat, cóż takiego mówiła Polska, jeśli chodzi o wiadomości biznesowe z otoczenia sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Wskakujemy w newsy, bardzo proszę, oto one.
Redakcja Focus on Business zebrała informacje o dniach wolnych w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Lubimy pracować, ale dniami wolnymi również się interesujemy. To jak wygląda rok dwa tysiące dwudziesty drugi? Dni roboczych w tym roku jest dwieście pięćdziesiąt jeden. Dni wolnych pozostaje łącznie sto czternaście, przy założeniu, że stanowią je wszystkie weekendy i dni świąteczne ustawowo wolne od pracy, czyli około trzydzieści jeden procent całego roku. Tak, tak, dokładnie jedną trzecią roku będziemy sobie odbywać, nie pracując, tylko właśnie korzystając z dni wolnych. Jeżeli chcecie zobaczyć, które dni przypadają nam na dni wolne, mało tego, które weekendy są nieco dłuższe, to wskakujcie sobie na stronę focus on business kropka e u i tam znajdziecie szczegóły, te szczegóły dotyczące właśnie tychże dni wolnych. News numer dwa. Ekonomiści i profesorowie przeanalizowali Polski Ład i nie mają żadnych złudzeń, że na nowych przepisach przedsiębiorcy jednak stracą. O plusach i minusach Polskiego Ładu wypowiedzieli się między innymi profesor Adam Mariański, przewodniczący Krajowej Izby Doradców Podatkowych i Komisji Podatkowej Business Center Club, Przemysław Pruszyński, sekretarz Rady Podatkowej Konfederacji Lewiatan, profesor Marian Noga z Wyższej Szkoły Bankowej we Wrocławiu, profesor Zbigniew Krysiak z S G H, przewodniczący Rady Programowej Instytutu Myśli Schumana, profesor Witold Modzelewski, były wiceminister finansów, Szymon Witkowski, analityk prawny Związku Przedsiębiorców i Pracodawców, profesor Paweł Wojciechowski, wiceprezydent i główny ekonomista pracodawców R P. Wśród nielicznych plusów znalazły się istotne zliberalizowanie warunków stosowania estońskiego C I T u, uatrakcyjnienie ulg innowacyjnych B plus R i I P Box oraz poszerzenie zakresu ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych. Po szczegółowy opis plusów i minusów Polskiego Ładu zapraszam Was na stronę Focus on Business, a link znajdziecie w opisie do tego odcinka. Zatrzymajmy się na chwilę. Lubicie słuchać takie wiadomości? No cóż, mam nadzieję, że tak, skoro jeszcze tutaj jesteście. Największym docenieniem dla autora jest to, że jego podcast może być szerzony wśród nowej publiczności, a można to zrobić, dając na przykład lajka. Dajcie lajka do tego podcastu, a ja już wskakuję z powrotem do newsa numer trzy. Pod koniec ubiegłego roku media zalała fala artykułów na temat możliwości uzyskania od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku L cztery z powodu tak zwanego wypalenia zawodowego. Jednak eksperci nie mają dobrych wiadomości. Lekarze nie mają podstaw do wystawiania L cztery z powodu wypalenia zawodowego. Zdaniem radcy prawnego Łukasza Kuczkowskiego z kancelarii Raczkowski w Polsce od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie będzie jeszcze obowiązywało I C D jedenaście.
A dopiero w tej międzynarodowej statystycznej klasyfikacji chorób i problemów zdrowotnych zostało umieszczone wypalenie zawodowe. No cóż, jeśli ktoś chciał iść na chorobowe z uwagi na wypalenie zawodowe, to jeszcze będzie musiał trochę poczekać. News numer cztery. Mocne rozpoczęcie roku w Skanska. Deweloper ten sprzedał swoje inwestycje biurowe w Krakowie i Wrocławiu za łączną kwotę stu dwudziestu ośmiu milionów euro. Nowym właścicielem została Stena Real Estate B V, międzynarodowy podmiot działający na rynku nieruchomości wchodzący w skład Stena Group. Transakcja obejmuje pierwszy etap kompleksu Centrum Południe we Wrocławiu, składający się z dwóch połączonych budynków biurowych oraz ostatni budynek kompleksu High Five w Krakowie. To łącznie trzydzieści dziewięć tysięcy czterysta metrów kwadratowych powierzchni biurowej. Warto wspomnieć, że to już druga sprzedaż, którą Skanska zanotowała w ostatnich dniach. Jeszcze pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego deweloper ten sprzedał warszawski Generation Park Y. Tu nowym właścicielem została Hansa Invest Real Assets. Wartość tej transakcji wyniosła dwieście osiemdziesiąt pięć milionów euro. News numer pięć. Jeśli lubicie podcasty o tematyce I T, to Damian Ruciński wykonał kawał dobrej roboty i zebrał w jednym miejscu informacje o najlepszych takich audycjach w Polsce. Ponad czterdzieści podcastów w jednym miejscu. Zdecydowanie warto je poznać, a ponieważ Damian sam jest podcasterem, to wszystko ujął w dwudziestym odcinku swojego podcastu I T i Ty. Wszystkie te newsy oczywiście znajdziecie na platformie Focus on Business i zachęcam Was, zajrzyjcie w link na dole, tam możecie sobie wszystko poklikać i bezpośrednio doczytać resztę. A teraz czas na wydarzenia. dziesiątego stycznia odbędzie się szósta konferencja Strategia Lean, której organizatorem jest Lean Passion. To jedno z najlepszych wydarzeń o tematyce Lean organizowane w Polsce. Zespół Radka Drzewieckiego podzieli się kolejną mocną porcją wiedzy. Wydarzenie startuje o godzinie dziewiątej i będzie miało miejsce w hotelu Airport Okęcie w Warszawie. trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Kancelaria Chudzik i Wspólnicy zaprasza na webinar rozliczenia tarczy P F R dwa zero. Webinar poprowadzą partner i radca prawny Mateusz Chudzik oraz radca prawny doktor Iwona Więckiewicz-Szabłowska. Podczas spotkania omówione zostaną takie kwestie jak: w jaki sposób należy się rozliczyć z otrzymanej pomocy finansowej z P F R, jakie są warunki całkowitego umorzenia subwencji finansowej, jak wygląda postępowanie po złożeniu oświadczenia o rozliczeniu. Start o godzinie dziesiątej i informacje o tym znajdziecie oczywiście również na platformie Focus on Business, z której ja codziennie korzystam, aby móc dla Was prezentować chociażby takie podsumowania tygodnia.
Co będzie się działo jeszcze w kolejnym tygodniu? No cóż, ja wybieram się do Łodzi. Tak, w piątek czternastego stycznia zaczynam moje podróżowanie po Polsce i tym razem jadę do Łodzi. Jeżeli ty, mój słuchaczu, ty, moja słuchaczko, jesteś w Łodzi i chciałabyś się, czy chciałbyś się ze mną spotkać, to przygotowałem sobie jeden wolny slot czasowy. Posłuchaj tego podcastu, daj mi znać na LinkedInie, jeżeli chcesz się oczywiście ze mną spotkać i umówimy się na przykład na wspólną kawę i pogaduchy o tym, co ciekawego dzieje się w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu. A ja chętnie posłucham, co się dzieje na przykład w Twojej firmie. No dobra, kończymy na dzisiaj. Stawiamy kropkę w tym pierwszym ekspresowym podsumowaniu tygodnia w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Sprawdzajcie linki w opisie do tego odcinka, bo one Was skierują właśnie we właściwe miejsca do tego, o czym z Wami dzisiaj sobie rozmawiałem. Ukłony dla Was, ukłony również dla moich patronów, bo w rok dwa tysiące dwudziesty drugi ponownie wchodzę z Marzeną Sawicką, Przemkiem Sławińskim, Damianem Rucińskim oraz Szymonem Kryczką. To te cztery osoby w serwisie patronite kropka p l wspierają rozwój tej audycji. Co nam przyniesie kolejny tydzień? Już Wam zdradzę. Kilka bardzo ciekawych wywiadów, które pojawią się na stronach właśnie podcastu B S S bez tajemnic. I pojawi się jedna duża zapowiedź, ale o tym już w najbliższych dniach. Na razie, cześć!